No i kobitki, słuchajcie. I faceci też. Przypominam, jak co roku. Jest maj. Mamy świetną kapustę, młode listki. Nie zapomnijcie sobie zrobić teraz listków na zimę w grudniu, bo w tamtym roku w grudniu, jak robiłam sobie, robiliśmy w kuchni kapusty, gołąbki na Wigilię z młodej kapusty, to każdy mówi: Boże, jak ja ci zazdroszczę ten gołąbków z młodej kapusty w grudniu. Żeby zazdrościć, nie trzeba zazdrościć. Teraz bierzemy główkę kapusty i ja właśnie swoją wyciągłam z mikrofali, bo ja robię w mikrofali. Listki, o, jeszcze są gorące. Odrywam, wycinam tutaj to, tu o, ścinam. I słuchajcie, robię tak, zawijam te listki tak, w ten sposób, tak. Każdy jeden listek zawijam w ten sposób, o, układam na przemian. I słuchajcie, najlepiej to wziąć do plastikowego pojemniczka jakiegoś, żeby one się Wam nie połamały. Bo jak zamrożą się, a przyciśniecie, a będą w woreczku, a czymś przyciśniecie, to one się po prostu wtedy połamią. No bo one będą zamrożone i się połamią. Jeżeli dacie do plastikowego naczynia, one Wam się nie połamią. No chyba że do szklanego. Wtedy Wam na pewno się w zamrażarce nie połamią. W grudniu wyciągacie, stawiacie sobie na blat ten i jest to sprawdzony sposób. Wyciągam i słuchajcie, w grudniu mam takie piękne liście na gołąbki z młodej kapusty. Także ja dlatego robię, o, gołąbeczki są. Zawsze właśnie biorę dwie kapusty. Młodą się szybko robi i będę miała w grudniu też gołąbki z młodej kapusty. Także nie zapomnijcie, żeby później w grudniu mi nie zazdrościć. Przypominam. A i o, na przykład niektóre są takie jeszcze troszkę za bardzo twarde, no to jeszcze na minutę, dwie wsadzę tak o po prostu o, do mikrofali i one będą ekstra.
Patrzcie, jaka czarna, jaką skórę ma ciemną.
<laughs> Frudziunia. Tak. No, zrobiła jej się taka ciemna skóra. Macia, ja ci dam troszkę głąba, poczekaj, tylko to jest takie gorące.
No, musisz zaczekać chwilkę.
A tak, musisz trochę zaczekać. Także chyba sobie zrobię tą kapustkę. O, i myślę, że jeszcze jedną, takie dwie, żeby mieć właśnie w listopadzie i w grudniu, żeby właśnie sobie zrobić gołąbki z młodej kapusty.
Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Idziemy na CP.
Tak.
Beciowozem starym.
Ze starym beciowozem.
A czemu jedziemy starym?
Bo ja nie siadam już za kierownicę do beciowozu.
No a jedziemy na działkę.
Tak.
A mamy różne sprzęta. Musimy piłę wziąć, paliwo.
Bo prądu nie mamy.
No prądu nie mamy, bo kabel obcięli.
Na działce, tak, bo kabel obcięli. Ale mamy jeszcze piłę spalinową. To, także widzicie, jak jest elektryczna, to ja koszę. Spalinową kosisz ty, bo ja nie jestem w stanie...
Nie, bo ona jest ciężka.
Tak, ja nie jestem po prostu w stanie jej podnieść. Nawet, a co dopiero kosić. Ale ty jak nią skosisz, to aż przy ziemi, co nie? Będzie spokój na jakiś czas.
A.
No, także jedziemy, trzeba po paliwo jechać. O, ludzie. Ale gorąco się zrobiło, co nie?
No i patrz, gdzie tu biegi źle wchodzą.
O. No to ja nie lubię tutaj wajchować tą.
Ja to przyzwyczajony jestem.
Już. Także jedziemy, pokażemy wam, co na działce u nas słychać. Ale susza, co nie?
Susza jak diabeł. Masakra.
Pierw wszystko zmarzło.
Teraz to, co zmarzło, reszta uschnie.
Tak. Masakra normalnie.
Także powiem, że wszystko sprawne w naszej furce.
Tak.
Wszystko żeśmy zrobili. Także ktoś siada i jedzie na gotowe. Rowerzystę by przejechał.
Dobra, ty będziesz tankował do tego, a ja idę zapłacić.
Ktoś powie, że nie z tej strony mam wlew paliwa, bo mi jest niepotrzebny.
No.
Dobra.
Dobra.
Becia wydała wszystkie pieniądze.
Tak. Światła są.
Przecież są.
A.
Mi się cały czas myli teraz noga.
No dlatego właśnie
Bo ja chcę jechać. Naciskam na hamulec i mówię, co jest.
nie jedzie.
Nie jedzie. Ale już. U mnie to tylko chwila, żeby wrócić z powrotem.
A ja nie chcę się już rozpraszać, powiedziałam nie.
No zobacz, wszystko normalnie chodzi.
Jak gorąco.
No, gorąco u nas jak diabeł.
Nie chce mi sam zmieniać biegów.
Nie?
Nie. Pan też brał do kosy.
No.
Ale pan tu stąd wyjechać też jest tak.
Mhm.
No, także pojedziemy obwodnicą, bo jest akurat taka pora, że przez miasto przyjechać to będziemy jechać pół godziny, co nie?
Tak. Pojedziemy tu. My żeśmy gołąbki już jedli.
No, gołąbki pyszne.
Pyszne, słuchajcie, takie, ja uważam, że takie zwykłe, takie jak u nas jest, będzie właśnie przepis, bo kręciłam. Dla tych osób, które gotują pierwszy raz, tak? Bo u mnie właśnie takie przepisy są, że dla osób, które pierwszy raz chcą się nauczyć, chcą zrobić. No. A najgorzej, słuchajcie, no, komentarze takie o są na kanale Becia Gotuje. Tak jak mówiłam, tam większość przepisów jest dla osób, znaczy większość, prawie wszystkie są tłumaczone od A do Z, żeby każdy mógł sobie zrobić. A komentarze tego typu, na przykład ktoś się pyta o na przykład, a czy na przykład trzeba to gotować tyle, albo na przykład czy ten budyń musi być taki, albo czy coś takiego, a inna pani odpowiada, to nie wiesz? No słuchajcie, no gdyby mnie to takie coś mnie tak denerwuje, przecież gdyby ta osoba wiedziała, to by się nie pytała.
No.
I później właśnie takie osoby, które nie gotują, wstydzą się zadać jakiekolwiek pytanie, bo inne panie po prostu, te, które wiedzą jak zrobić, to po prostu gaszą ich swoją odpowiedzią, zawstydzają po prostu. Więc powiedziałam, że nie, takie odpowiedzi będą po prostu kasowane, tych po prostu nie będzie. Każdy ma prawo pod filmikiem zapytać się o wszystko. I ja jeżeli tylko znajdę czas, ewentualnie jeżeli któraś z was ma ochotę odpowiedzieć, ale nie takim tonem, co nie wiesz, tylko normalnie wytłumaczyć, tak? Bo to może być naprawdę na przykład 18-letnia dziewczyna, czy 20-letni chłopak, tak?
Mhm.
Który nie wie.
No skąd ma wiedzieć?
Tak, bo skąd ma wiedzieć? No, dlatego jeżeli macie ochotę odpowiedzieć normalnie, tak? Wytłumaczyć jeszcze raz, bo może coś nie dopowiedziałam, to proszę bardzo, ale komentarze typu co nie wiesz? Albo po co się pytasz?
No to nie, no takie komentarze ja nawet nie będę ten...
Po to jest kanał Beci, żeby się pytać, jak ktoś czegoś nie wie.
Tak. Nie wie o gotowaniu.
Może nie od razu odpowiemy, bo mamy też drugi kanał i tych komentarzy są setki.
Tak. Setki, ale ja staram się odpowiadać na komentarze właśnie takie, jeżeli jest co, ktoś się o coś pyta i jeżeli wy macie ochotę odpowiedzieć, ale tak właśnie, no to co wiecie po prostu, bo wiem, że dużo też pań, które ogląda, które gotują, tak? I też mają doświadczenie, więc proszę odpisywać. A i komentarze też niektóre, bo kucharz, nie, bo kucharze to jak coś tam ugotuję, to na przykład są też takie panie, które, ale kucharz to kucharki, kucharze robią tak i tak. A może i tak robią, ja nie wiem, ponieważ ja kucharką nie jestem.
Tylko bym się nogi plączał. <laughs>
Więc ja nie wiem, jak robią kucharze. Ja gotuję tak, jak ja gotuję. Co nie?
Ja mogłem tamtędy iść, ale dobra. Albo co to za różnica, czy kapusta młoda, czy stara, nie?
No jest różnica.
No, ale tak piszą.
Tak. Jest różnica. Kapusta stara, albo ją musimy dłużej parzyć, albo później dłużej gotować. Ja na przykład wolę tą kapustę dłużej sparzyć, niż później dłużej gotować gołąbki. A młoda to jest raz dwa. Parzy się też inaczej niż starą, bo jak za bardzo sparzycie, no to wam będą liście pękać, więc jest to różnica. Dla kogoś, kto gotuje, to on to wie, to nie ma żadnego tego. Ale dla 18-letniej czy dla 20-letniej dziewczyny czy chłopaka, którzy nigdy nie gotowali, to dla nich jest to różnica i nie mają zielonego pojęcia. Zresztą ja wiem sama po sobie, jak ja kiedyś gotowałam, tak? Jak zaczynałam też mając te 15, 16, 18 lat. O wszystko trzeba było się zapytać, a jeszcze wtedy było gorzej, bo teraz to słuchajcie, taka młoda osoba, czy nawet starsza weźmie telefon, zadzwoni do mamy, przyjaciółki, kogoś zapyta się przez telefon, tak? Czy wejdzie na YouTube'a. A kiedyś jeszcze to nie było komórki. Telefony stacjonarne to też był luksus. Nie wszyscy mieli. Gotowało się zazwyczaj z gazety. Jak ja te gazety źle wspominam, Boże, tam było napisane, tak było napisane, że nic prawie nie wytłumaczone, ja nigdy nie wiedziałam, jak co zrobić. No, dlatego mówię, macie ochotę odpowiadać na komentarze, odpowiadajcie, ale wytłumaczcie jeszcze raz, może podpowiecie coś innego tej danej osobie, prawda?
No.
No, ale nie zniechęcajmy ludzi, którzy się właśnie pytają, żeby nie zadawali pytań. Bo później ich nawet zniechęcamy do tego, żeby oni gotowali.
Tak jest.
A nie ma to na przykład jak gołąbki z własnej roboty.
Dobra. <clears throat> <laughs> Bo chciałem coś powiedzieć.
O ty co? No.
W opisie filmu jest link. Taki jeden komentarz jest. Znalazłem dzisiaj coś. Bartusia zdjęcia z Gazety Lubuskiej.
Ale... No jak w gazecie był.
Normalnie zdjęcia były wrzucone w sierpniu 2010 roku i tam jest data, kiedy Bartuś się urodził.
No, patrzcie.
Bartuś się urodził 10 marca, czyli ile on miał, jak my mieli?
On był malutki.
Kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, 4 miesiące.
Tak.
Możecie zobaczyć, że on chudziutki to był zawsze.
Zawsze, bo to taka rata.
On jak był nawet mały, to miał zapadnięte policzki, nie?
No.
Małaj.
A.
Niech pan jedzie, bo go nikt, widzę, nie chce wpuścić.
No bo wielki.
On tu będzie stał i stał, a przecież ile to mu przejechać, nie?
Mhm.
Widzisz, twój stary nawet umie tu światłami cykać, nie?
No.
A ty do tej pory nie umiesz, nie?
Bo ja nie cykam światłami.
No, Becia, naprzód!
<laughs> To ja tak.
Jakby on słyszał, nie?
Ja do niego mówię i pokazuję mu rękami.
No i patrz, co ci się dzieje. No paluszki. Wchodzi jak masełko biegi.
Tak. Ta już wie, gdzie jedziemy.
No dobrze.
No przecież jedziemy, poczekaj.
Pan troszkę go przegonił. Pojedzie sam gdzieś, to wyciągnie z niego całe 100 na godzinę. No, zwolniłem, zwolniłem, widzicie? Żeby nie było. Że na czerwonym jadę, nie? Dobra, wystarczy już tego śpiewania. Patrzcie, jak mamy trawę. Widzicie? Pół kolana. A ja szaleję z kosą spalinową. I pół już jest skoszone. A patrzcie, jak to ładnie. Tu. A tu. Tu już też skosiłem. Tu.
Może na 2 tygodnie wystarczy.
Może. Patrzcie, co zostało z orzecha.
Pokaż co to. Ja ciebie.
Wszystko zmarzło.
Może odbije.
Odbija już, widzisz?
No. Ale szkoda.
Szkoda, szkoda. No trawa po kolana, normalnie po kolana.
No.
Idź, Becia, pokaż, dokąd masz trawę tam. I zaraz podniec panu.
A przecież niedawno żeśmy kosili.
Tydzień temu, półtora.
Tutaj w cieniu. Potem po łydki mam. Najwyższe.
No.
A 2 tygodnie temu było koszone.
Dobra. Bierzemy się dalej. No, kończymy na dzisiaj. 20 po siódmej ledwo żyję. Patrzcie. Dokopałem się do starego kabla. Jutro będziemy łączyć go z altanką. Trawka wszędzie pokoszona, ale na dzisiaj starczy. Fruzia też już do domu. Wszystko skoszone. W oddali moja piła spalinowa. No, słońce zachodzi. Będziemy się zbierać.
Ewakuować.
No widzowie, wracamy do domu. A włączyliśmy się na chwilę,
Trójkę.
bo jedziemy do domu. Dzwoniła Grażynka, żebyśmy po coś przyszli. I pokażemy wam, co nam...
No. Mówię, gdzie wy jesteście? Ja mówię, jak to gdzie? Mówię, na działce. Mówię, od 15. Ale się coś tam pali.
O.
Na czarno. No. I jeszcze żeśmy, no wszystkiego żeśmy nie zrobili.
Ale i tak bardzo dużo dzisiaj. No.
Zobaczymy, jak damy radę, to jeszcze jutro jedziemy.
No. Także pokażemy wam, co nam Grażynka narychtowała.
Tak.
No, także do zobaczenia w domu. My już w domu, ledwo żyjemy.
Tak. Byliśmy na dole u Grażynki. Pierożki ruskie.
Patrzcie, jakie ładne pierożki.
Już zimno, no bo ona kiedy nas wołamy na działce byliśmy, ale zaraz się podgrzeje w mikrofali i się zje, albo odsmaży na patelni.
No. A to będziecie dzisiaj widzieć, ale po południu.
Tak.
Patrzcie, jakie piękne.
Nie, to są te takie nasze gołąbeczki.
No.
Także żegnamy.
Także ledwo żyjemy, będziemy się z wami żegnać.
Żegnamy się z wami, kochani.
No, jutro, na jutro, bo też jedziemy pracować.
Zapraszamy na jutro.